Cześć, jestem Gosia i ostatnie dziesięć miesięcy spędziłam na programie w ramach Europejskiego Korpusu Solidarności w Amarante w Portugalii. Jest to program pozwalający osobom w wieku od osiemnastego do trzydziestego roku życia wyjechać na wolontariat, e, krótko lub długoterminowy. To, co najbardziej podoba mi się w moim projekcie, to to, jak różnorodne są aktywności, które wykonujemy. Jednak to, co dla mnie sprawiło, że to doświadczenie było takie niesamowite, takie cudowne, takie wow, to ludzie, których tutaj poznałam. Przede wszystkim inni wolontariusze z innych krajów, z którymi miałam okazję stworzyć naprawdę bardzo cudowne i bliskie przyjaźnie, ponieważ spędzaliśmy cały czas razem. Będąc w Portugalii przez dziesięć miesięcy miałam okazję pozwiedzać trochę kraj, poznać ich kulturę i myślę, że to są jedne z piękniejszych wspomnień, jakie stworzyłam tutaj. Oglądanie zachodów słońca z przyjaciółmi. No nie da się tego, nie, nie przeżyłabym tego, gdybym tutaj nie wyjechała. E, dlatego też chciałabym wszystkim bardzo serdecznie polecić wyjazd na właśnie taki wolontariat z <laughs> organizacją wysyłającą Fundacja Rozwoju Społeczeństwa Przedsiębiorczego.
Dobra robota. Dziękuję bardzo.